Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie. Jak widzicie za moimi plecami moje B M W M dwa Competition, które w tym odcinku dosyć mocno zmieni swój wygląd. Wiem, że przyzwyczaiłem was już do zmiany koloru tego samochodu, bo zmieniał się on kilka razy, ale to nie będzie tematem dzisiejszego odcinka, ponieważ kolor akurat zostaje ten sam, ale dookoła samochodu zmieni się dużo rzeczy, w tym na przykład kolor felg, lampy czy dokładki. Także zostańcie do końca, wtedy zobaczycie efekt, jaki udało mi się osiągnąć. Ja od dzisiaj, od tego momentu zamykam się w tym garażu na dobre cztery pięć dni. Przeprowadzimy taki kompleksowy serwis tego samochodu. Pierwsze co zrobimy, to oczywiście postawimy samochód na kobyłkach. E, koła jadą do malowania, no ale zanim tak naprawdę to się stanie, musimy odwiedzić myjnię i troszeczkę umyć ten samochód. Pach! No i moi drodzy, wróciłem właśnie z myjni, niestety nie udało się domyć tego samochodu, jest tak upierdzielony. E, ja natomiast potrzebowałem go umyć tylko i wyłącznie po to, że jak będę koło niego chodził, żeby się o niego nie ocierać, nie rysować folii i przy okazji nie brudzić siebie. Stawiamy furę na kobyłki, odkręcamy koła, jadę po Traficara, przyjeżdżam nim tutaj, pakujemy kółka, jedziemy je zawieźć do malowania. A w trakcie malowania kół ja będę sobie tutaj działał przy samochodzie. Trzeba będzie pozdejmować przedni oraz tylni zderzak, oczywiście wszystkie dokładki, spoiler, lampy, cały środek będę chyba wyjmował i żeby go dokładnie wyczyścić, więc roboty jest naprawdę masa, nie przedłużam.
Tam minął dzionek? Zajebiście! Zobaczcie to!
Gdzie to jest? O tam! I cięcie, moi drodzy, krótka wstawka od partnera dzisiejszego odcinka, no bo dzięki nim mogę pozwolić sobie na modyfikację mojej B M eczki. Mamy aktualnie okres, w którym wydatki są zazwyczaj trochę wyższe, czy to prezenty, wyjazdy, czy potężna impreza sylwestrowa. Każdy w takim momencie chciałby jak najwięcej zaoszczędzić i właśnie taką możliwość daje Letyshops, czyli serwis cashback, który pozwala wam zwrócić część wydanych pieniędzy za zakupy online. W ofercie Letyshops znajduje się ponad dwa tysiące siedemset sklepów, a między nimi takie jak Sinsay, Modivo czy Zalando Lounge będą idealne, jak chcecie zakupić zimowe ubrania. Może wybierasz się na podróż? Sprawnie dotrzesz z lotem lub Flixbusem, a dla swoich pupili przysmaki znajdziesz w Zooplus. Jeśli chodzi o kwestię prezentów, Allegro jest miejscem, gdzie znajdziesz dosłownie każdy prezent. Polecam sprawdzić kategorię Marketplace, a w niej między innymi Allegro. W tej kategorii od czasu do czasu pojawiają się gorące promocje, których lepiej nie przegapić. Pamiętajcie, że cashback to realne pieniądze, które możecie wypłacić sobie od razu na konto. No i to by było na tyle. Informacje przyswojone? No to wracamy do grzebania przy M dwa. Dobra mordeczki, witam was dwa dni później. Ostatnio popracowałem sobie troszkę tutaj przy aucie, ale nie mam pojęcia, czy cokolwiek z tego, co w zasadzie Dawid chyba nagrał, czy cokolwiek z tego nadaje się do filmu, bo no, jak widać na załączonym obrazku, raz, dwa i trzy. Nie było zbyt trzeźwo, dlatego też raczej nie nagrywałem nic i za dużo też tutaj się nie pozmieniało. E, przyszykowałem sobie tylko dokładkę, którą Kempson ma na sprzedaż. Wygląda ona zajebiście, tylko po pierwsze jest strasznie droga. Wspomniałem, ta dokładka jest mega zarąbista. Bardzo długo czasu ją szukałem, no niestety nie skusiłem się na nią, ponieważ no właśnie była droga, plus do tego jeszcze wysyłka Z zagranicy, to jest kolejny tysiąc. Robiła się z tego naprawdę przepotężna sumka. Dlatego Kempson mają na sprzedanie i mega się zastanawiam, czy ją wziąć, czy jej nie brać, bo jest droga, ale jest też bardzo, wydaje mi się, krucha. Ona jest zrobiona z prawdziwego karbonu, jest naprawdę bardzo lekka, ale jest też bardzo cienka. Zobaczcie, tutaj ona ma tylko taki próg, nie wiem, czy to w tym momencie widać, ale ona ma tylko tu taki leciutki próg. No a jakby popatrzeć na dokładkę, którą miałem wcześniej, no to troszeczkę, jakby nie mówić, została tutaj rysowana, harowana. Chciałbym tą dokładkę, ale boję się, że ją gdzieś złamę. Pobawiłem się troszeczkę z moją kierownicą, bo nie wyglądała zbyt dobrze, a teraz tutaj ten środeczek okleiłem sobie karbonem, Piano Black pomalowałem cały ten, cały ten boczny plastik i zobaczcie, jak się prezentuje. Do tego założymy sobie poduchę, która leży tutaj. Wyczyszczę całe koło, wyczyszczę wszystko, całą alkantarę, dlatego użyjemy sobie środków typowo do alkantary, wyczyścimy całą alkantarkę. Kierownica będzie gotowa do założenia, a dzisiaj zajmuję się tym, żeby zdjąć obydwa zderzaki, czyli przód, tył oraz progi, i zderzaki przygotuję sobie już pod nowe dokładki, które powinny przyjść lada moment. Mogę wam pokazać dwie paczki, które udało mi się jakimś cudem odebrać, bo były z nimi niezłe jaja. Pierwszą zamówiłem na pierwszy dom ekipy, więc musiałem się pofatygować, żeby tam dojechać i ją stamtąd odebrać. A druga, jak się okazało, kochana Poczta Polska stwierdziła, że nie ma w ogóle nie ma takiej konieczności, żeby powiadamiać kogoś, że przyszła do niego paczka. Więcej na temat poczty nie będę się wypowiadał i e, jestem bardziej niż pewny, że nawet gdybym miał po paczkę jechać osobiście na drugi koniec świata, pojadę i to zrobię, zamiast skorzystać z usług właśnie tej instytucji. Ale przejdźmy do rzeczy milszych. Przyszły nowe lampy. Za pierwszym razem zrobiłem błąd, zamawiając czarne lampy, więc zamówiłem po prostu takie same lampy, prawie takie same, ponieważ różnią się one tym, że kierunkowskaz już nie jest taki w formie takiego, takiej łezki smoka, tylko jest też dynamiczny, ale taki jak występował w wersji seryjnej. No i te lampy przede wszystkim nie są czarne, a są czerwone. A teraz przejdźmy do czegoś, co też jest bardzo fajne. Nie pokażę wam tej strony, bo jest tu mnóstwo moich danych, których i tak byście nie odczytali, bo wszystko jest po chińsku. To jest coś, na co czekałem, na co czekałem naprawdę. Stwierdziłem, że teraz moje auto będzie bez, bez tej tylnej lampeczki. Ostatnio jej nie używałem, raz miałem z nią problemy przez pol- z policją, więc będzie on troszeczkę bardziej agresywny niż ten, który mam obecnie, ale przez to też fajniejszy. Tutaj zawsze była lampeczka, tej lampeczki teraz nie ma. Mam nadzieję, że mi się wydechy zmieszczą e, w tych otworach, bo moje wydechy są dosyć duże. No ale patrzę sobie teraz tak na wykonanie i powiem wam, że wygląda solidnie. Do tego dyfuzora są również takie boczne półeczki, bo ja będę robił akurat tutaj troszeczkę custom i do tego dyfuzora nie daję tych oryginalnych y, bocznych półeczek, tylko zrobię sobie swoje. Także mamy taki zestawik rzeczy, których naprawdę bardzo nie mogę się doczekać, aż je zamontuję na furze. Przednią dokładkę, tak jak wam pokazywałem, tą Kempsonową, jeszcze się gryzę z myślami, czy ją zamontować, kupić od niego, czy jednak zrobić swoją. Boczne na pewno będę robił swoje. Jutro podejmę jakąś konkretniejszą decyzję. Ciekawe, skąd tyle hitsów się tu wzięło, skoro ich nie palę. Frytki. O, śrubokręt, którego szukałem. Prezent.
O, czapka! Nie mogłem jej znaleźć. Od razu cieplej. Ta czapka daje nie tylko prestiż na mieście, ale daje również plus sto do ciepłoty głowy i ciała. I oczywiście wypier... go w kosmos ego. Jazda.
Czy ja mógłbyś mówić do kamery?
Czekaj, bo jeszcze wyrzucę. Siedzenia udupcone fest. Tutaj w cup holderach. O, nie wygląda to zbyt dobrze. Demontujemy siedzonka. To jest dosłownie cztery śruby na siedzenie. Wyjmujemy wszystko i będziemy wszystko czyścić. Będzie, myślę, że o wiele lepszy dostęp i zostanie to wszystko zrobione o wiele bardziej dokładnie. To jest woda z dywaników oraz z foteli. Bagno. Dobra wiadomość jest taka, że za chwilkę tam wlatujemy i zajmujemy się dywanami w środku. Tam będzie niezła, niezły ambaras, ale no pozytywna wiadomość jest taka, że będzie czyściutkie tak jak fotele.
Taki plakacik będzie do wylicytowania na WOŚP. Jakby ktoś chciał, to...
O! Dokładnie, moi drodzy. Moi drodzy, są dwa egzemplarze tego pięknego zdjęcia. Jeden będzie u mnie wisiał gdzieś w mieszkaniu, a drugi będziecie mogli wylicytować na WOŚP. Myślę, że jak będzie jeszcze ten y, czas licytacji, to na Instagramie u mnie się pojawi.
To wycieczka ze Szczecina do Krakowa, żeby podpisać plakat, także możecie to docenić i zostawić <laughs> Kamilowi.
Przypomnienie. O! <laughs> Dobrze, moi drodzy, plan minimum na dzisiaj wykonany. Mamy wysprzątany calutki środek, fotele są porządnie wyprane, wyprane są również wszystkie dywany oraz dywaniki w środku. No i każdy plastik zabezpieczony eleganckim środkiem właśnie do tego stworzonym. Także środek wygląda idealnie. Dobra, proszę Państwa, wjeżdża nowy dyfuzorek. O, aktualnie to w zasadzie wyjeżdża stary. Musimy sobie chyba, o, powybijać skurczybyka stąd. Lampeczki już nie będziemy posiadać w samochodzie, ponieważ po pierwsze jest przypałowa, a po drugie troszeczkę mi się znudziła, a nowy dyfuzor jest tak fajny, że wcale nie wymaga, żeby ta lampeczka tutaj była, więc zakładamy nowy dyfuzorek, przymierzymy sobie go, zobaczymy, czy wszystko pasi elegancko. Tak, proszę Państwa, będzie się prezentować nowy dyfuzorek. O wiele, wiele lepszy, o wiele bardziej wystający, co jest mega fajne. To jest taka fajna półeczka. No i te wystające tutaj brzegi, bardzo fajnie to wygląda. A te boki chcę zrobić swoje, dlatego najpierw sobie go przytwierdzę elegancko, a później będziemy z kartonu przypasowywać jakieś boczki, bo ja sobie będę je wycinał z własnej płyty. Ponieważ są tutaj takie seryjne, ale one nie będą pasować. No proszę Państwa, miałem robić swoje dokładki, ale tak się okazało, że tutaj te pasują w miarę spoko. Kemson dał dobrą cenę na tamtą dokładkę, więc nie muszę już robić swoich dokładek, wszystkie se kupiłem.
Kempsonowi zalegała tutaj taka fajna dokładka, którą pokazywałem wam na początku tego materiału, jak jeszcze była przyłożona tutaj do zderzaka i wygląda ona właśnie tak. Jest to zajebista, przezajebista dokładka, której szukałem no naprawdę bardzo długo, dużo, długo czasu, ale niestety wszędzie była strasznie droga wysyłka i nie chciało mi się jej kupować. Po czym nagle Kempson wrzucił tu ofertę sprzedaży właśnie takiej oto dokładki. Ja sobie myślę, kur... Kempson, to jest dokładka, którą, którą ja właśnie chcę. Zdejmuj to ogłoszenie, ja ją biorę, tylko musimy się dogadać. Tutaj właśnie przed chwilą przeprowadziliśmy, przeprowadziliśmy dialog, dywagację, różnie pospra- posprawdzaliśmy sobie ceny, no i dobiliśmy targu. Kupi, kupiłem ją od Kempsona, więc wyląduje ona na furze, ale zanim to się wydarzy, będzie trzeba ją tutaj w środku opierdzielić czymś twardym. Może zapierdzielimy tam jaką, jakąś płytę, zadupcymy to wszystko klejem i jak to wszystko zadupcymy klejem, to będzie sztywne jak moje jaja.
Why would you do that? Why would you do any of that?
A co do tych dokładek, to nie, jednak one mi nie pasują, ponieważ jak się tutaj włoży, to zobaczcie, że jakby tutaj w początkowej fazie tej dokładki ona jest fajna, bo tak fajnie tutaj szeroko wychodzi, ale tutaj się strasznie zawęża i mnie to strasznie denerwuje. Jakby ona tutaj była pociągnięta gdzieś tak, to by zostały, ale przez ten mały detal, który mnie strasznie wkurza, nie może, nie mogą być te boki. Dlatego ja z płyty poliamidowej wytnę sobie takie właśnie dokładeczki, opierdzielę je folią karbonową, która jest, proszę Państwa, taka i w miarę powinniśmy zgrać tutaj folię z dokładką, będzie to tworzyło całość. Dobra wariaty, wracam do was po dwóch dniach. Jak widzicie, fura jest bez zderzaka, ale zderzak jest już gotowy, za chwilkę będę go zakładał i pokażę wam, co wymyśliłem, jeżeli chodzi o te boczne dokładki z tyłu. A wykorzystałem po prostu te, które miałem wcześniej, więc pasuje to nawet spoko, wygląda też git, bo okleiłem to folią karbonową, więc powinno być dobrze, zresztą sami zobaczycie. Będziemy zakładać zderzak, a później spasujemy sobie lampy, bo to też jest bardzo fajny etap. A później będziemy ściągać zderzak z przodu, żeby zamocować nową dokładeczkę. Tu zamocowałem takie, takie oto dokładeczki. To są te seryjne, które były, znaczy seryjne, no te maxtonowe, które były po prostu wcześniej. Tylko okleiłem sobie je dodatkowo folią karbon, żeby wyglądały tak samo jak cały ten dyfuzor. No i teraz trzeba to wszystko założyć. Uuu, ale ten dyfuzorek jest pięknie wypełniony teraz tymi końcówkami, moi kochani. Siadło to idealnie. Idealnie, zobaczcie. Dyfuzorek pięknie wypełniony końcówkami. Siedzą po prostu, no jakby tutaj miały pasować, jakby stąd były. Tam widzę, że, że trochę się styka, więc będzie nam się pewnie karbonik trochę przypalał. <laughs> Chociaż jak będziemy robić dalszą część układu wydechowego, to z ziomkiem podziałamy, żeby było git. Chodźcie, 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 chodźcie. Wszystko siedzi, zderzaczek siedzi, lampy siedzą. Podłączamy akumulator, że chcę wam pokazać, jak one działają. Oho, dupnęło coś. Mam nadzieję, że to nie poduszka w środku. <laughs> No i niestety to, to jest coś, co mnie denerwuje, czyli ten przelatujący niebieski i zapalający się pi...
O L E D, bo to są dokładnie te same lampy, które miałem wcześniej. Z O L E D-a spróbuję sobie odciąć od niego prąd. No, więc wygląda to git, ale zobaczmy kierunki, bo kierunki już są inne niż miałem w poprzednich lampach. W poprzednich lampach moje kierunkowskazy były takie same jak to, a tutaj będą takie dynamiczne. To wygląda zajebiście. To mi się mega podoba, z tych lamp jestem bardzo zadowolony. No tylko trzeba coś zrobić, żeby ten O L E D pieprzony przestał świecić. Jak on przestanie świecić, to będę już w stu procentach zadowolony, teraz jestem tylko w dziewięćdziesięciu dziewięciu. Proszę Państwa, siedzi dokładeczka. Kempson mówi, że się jak będę wyjeżdżał. Ale ja mam na to pewien sposób. Zobaczcie, dla wzmocnienia tej dokładki, tutaj jest taki rowek w niej. Tu jest taki rowek i tutaj, moi drodzy, pierdzielimy sobie takiego drucika. Tu on będzie wciśnięty do samego dołu. Dzięki czemu będzie sztywniutka dokładka, będzie sztywniutko. Prosty zabieg, a sprawi, że będzie sztywniutko.
E, spadł do ziemi czy nie?
Dobra, mordeczki, udało się zdjąć próg cały, jak widzicie, mam go tutaj. I teraz będzie trzeba zdjąć całą tą dokładkę. E, jak widzicie, ona wystaje trochę mało spod tego progu, dlatego jest plan, żeby troszeczkę ją wysunąć w tą stronę i okleić oczywiście całą folią karbonem, żeby ten przód grał z bokami, no i z całym tyłem, który też jest karbonowy. No i w zasadzie tyle będzie, więc najpierw się zajmuję zdjęciem tej dokładeczki, oklejam ją folią, spróbujemy nawiercić nowe dziury, żeby ta dokładka troszeczkę bardziej wyszła, a jak po prostu nie będzie pasować, no to będziemy mieć regulowaną dokładkę z wysuwaną. Także co, zabieram się za robotę. No mordeczki, mordunie, lecimy skończyć samochód. W tym momencie lecę odebrać nowiutkie, pomalowane felgi. E, no i założymy sobie spoiler i tak naprawdę auto będzie gotowe. Także za chwilkę nim wyjeżdżamy, zrobimy sobie jakieś fajne przebiteczki i tak dalej, i tak dalej. Także mordeczki, będzie się działo. Zostańcie do końca. Historyczny moment, na który czekaliśmy no, dobry tydzień, ponieważ felgi właśnie zostały pomalowane. Nie widziałem ich jeszcze na żywo, więc za chwilkę je zobaczymy po raz pierwszy. No niestety były takie różne perypetie z tymi felgami. I proszę Państwa, oto są nowiutkie felgi. Wyszły przekozacko. Zajebiste. W pełnym słońcu, w połączeniu z moim zielonym lakierem, właściwie folią, będą wyglądać elegancko, przekozacko. Wydaje mi się, że kolorek jest perfekto. Zapierdzielamy do garażyku, montujemy felgi, montujemy spoiler na nowych łapkach i tak naprawdę auto będzie gotowe do wyjazdu z garażu po dobrych ośmiu albo dziewięciu dniach. Nie wiem, czy w mojej karierze miałem tak długą przerwę od jazdy M dwa. <laughs> Zanim dotrzemy na garażyk, jeszcze taka malutka, e, króciutka informacja, ponieważ e, no, z moimi felgami były niezłe perypetie. Na poprzednim e, malowaniu zostały one m, prawdopodobnie wypiaskowane, a są zrobione z bardzo miękkiego materiału. M, tutaj był z tym problem właśnie, bo po pierwszym malowaniu było ewidentnie widać taką chropowatą strukturę, przez co te felgi nie miały żadnego połysku. Ale chłopaki z Authentic Cars w Wieliczce E, dobrze popracowali, nałożyli dwie warstwy podkładu, przez to te felgi stały się o wiele takie gładziut, bardziej gładziutkie i przez to też e, lakier na nich po prostu wygląda teraz dobrze, tak jak ma wyglądać. Chłopaki też zrobili mi fajny rabacik, więc myślę, że za naprawdę dobrze wykonaną robotę, za odratowanie tych felg należy im się tutaj dobre słowo. E, także jeżeli ktoś jest z okolic Krakowa, może z Krakowa i chcielibyście sobie pomalować felgi, gorąco polecam Authentic Cars. E, Authentic, Authentic Cars w Wieliczce. E, chłopaki naprawdę wykonują porządną robotę, no i przy tym są bardzo profesjonalni i mega mili.
W końcu pierwszy raz Krzychu wybrał jakiś fajny kolor. Felga siedzi.
Uszczelka pod głowicą!
Ciężko mu było, ale stał. Dobrze, autko odpalone, moi drodzy, można powiedzieć, że jest złożone już w całości. Jedyną rzeczą, która została do wymian- do wymiany, są stopki. Zostały one jeszcze te stare, bardzo fatalne i bardzo brzydkie. Ale niestety nie mam na garażu nic do pisania, więc nie mogłem sobie odbić dziurek, żeby na nowych stopkach, żeby zamocować po prostu nowe. Ale tym zajmę się pewnie w środę, jak będę sobie dokończał nagrywanie, ogrywanie tej furki. Teraz lecę na chatę, a was zapraszam do prezentacji wozu przemiany.
A kur... ale se cień rzuciłem.